Najważniejsze jest co, że w tym miejscu krzyż stał. Nazwijmy to od wieków. Nie wiadomo, nie wiadomo od jak długiego czasu.
Stojący u zbiegu ulic Chwastowskiego i Głównej przydrożny drewniany krzyż ma bardzo ciekawą historię.
Ponoć ten krzyż miał stanąć w tym miejscu ze względu na pobyt świętego Jacka Odrowąża w Kościelcu. Jest to związane też z pewnym wydarzeniem, które miało się stać za jego przyczyną, a mianowicie <clears throat> po burzy, gdzie nastąpił opad gradu, całe zboże właśnie tam w Kościelcu zostało jakby zniszczone i za wstawiennictwem świętego Jacka, który wtedy przechodził, to zboże jakby zbite przez grad wróciło do pierwotnej, pierwotnego stanu.
Wzmianki o krzyżu potwierdzają stare kroniki i mapy.
Na austriackich mapach z osiemnastego wieku ten krzyż na skrzyżowaniu ulicy Głównej i ulicy Chwastowskiego już stał.
Jako że krzyż wykonany jest z drewna, co jakiś czas wymaga odnowienia. Tym razem wymianę ufundowali mieszkańcy osiedla Kościelec Stanisław Zygadło, szef Rady Osiedlowej oraz Zofia Mendela. Z kolei muzeum zadbało o załatwienie formalności, między innymi o uzyskanie stosownych zezwoleń na niewielką zmianę lokalizacji krzyża. Chodziło o jego przesunięcie z chodnika w głąb działki należącej do gminy. Uroczystość poświęcenia odnowionego krzyża odbyła się w miniony poniedziałek.